Tak, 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 wywal to wszystko, wywal je! Dobrze, dobrze! Mam to! Siemanko mordeczki, ja jestem Blow i witam was w czymś naprawdę zajebistym, ponieważ znalazłem coś super. Więc uważaj. Jeżeli choć raz byliście nad morzem, to musieliście się spotkać z takimi automatami. Piszcie w komentarzu, kto widział taki automat kiedyś. Musi ktoś być, nie? I o co chodzi? Chińczycy... Dziękuję za suby. Jeżeli chcecie być na bieżąco i chcecie zarobić masę kasy, to klikajcie ten czerwony magiczny guzik. Come on. No dawajcie, szybko, bo już nie mam czasu. No. I będziecie wtedy na bieżąco. Więc trzy, dwa, jeden. No. No więc kończąc, Chińczycy wymyślili taką stronę, która polega na tym, że możemy wyławiać te wszystkie nagrody z tego automatu i później, jeżeli wyłowimy tą nagrodę, to oni po prostu nam ją wyślą. Oczywiście za wszystko płacimy i od razu mówię, nic mi nie zapłacili, ja im zapłaciłem, żeby w to zagrać. Także trzymajcie mocno kciuki, żeby mi dobrze poszło. Jeżeli będziecie chcieli jeszcze odcinek z tego, to po prostu zostawcie kciuka w górę, umówmy się, że sześćdziesiąt tysięcy łapek w górę i wyławiamy coś i te nagrody, które wyłowię, to daję wam. No. Ale nie wiem, to... Powiem wam tak, jaram się straszliwie i nie wiem, co to będzie, ale tutaj ogólnie mamy listę nagród, które możemy w ogóle wyłowić. Tak jak jest zawsze z tymi automatami, no powiedzmy sobie szczerze, połowa tych automatów to jest fake. Jeden zwykły fake. No serio, czy komukolwiek udało się wygrać w tym automacie coś? No ale dobra, zobaczymy, czy te chińskie nie oszukują. No sprawdźmy to. Okej, tutaj mamy naprawdę dużo nagród do wyboru, do koloru. Możecie mi napisać, co chcecie, wyłowy, żebym wyłowił, to wam wyłowię w kolejnym odcinku. Tutaj mamy też napisane, ile musimy zapłacić, żeby zagrać, żeby jedną grę mieć. Ten Mario mi się bardzo podoba. Okej, on może być spoko. Więc wpadnijmy do... Jezu! Co to za dziadostwo? Teraz będzie akcja. Uwaga! Klikamy standby i start. Od razu mówię, że raz już grałem w tą grę. Było ciężko, ale trzymajcie kciuki. Uwaga, teraz będzie akcja. Uwaga, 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 uwaga. O i teraz... Okej, od razu mówię, że to laguje, ale dobra, teraz musimy polecieć w górę i może go wyłowimy. Okej, i teraz czy, czy wyłowi, czy wyłowi? Proszę, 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 proszę! Jak no? To jest za każdym walonym razem tak samo, że... Okej, dobra, jeszcze raz, ale sami widzicie, są lagi ogromne. Nie wiem, czy to dlatego, że po prostu to jest chińska strona i bardzo prawdopodobne, czy po prostu dlatego, że ta strona jest taka dziadowska, ale pomysł mieli naprawdę zajebisty. Okej. No za czym? No i widzicie, ja już bym chciał go za... Okej.
No dawaj go do góry! I to nie ja piernąłem, tylko moje krzesło. Jeszcze raz. Jezu, mi się to podoba. Mam nadzieję, że wam się również spodoba. Ja się w ogóle jaram tym. Kiedyś byłem na Rodos bodajże, na wycieczce i tam był taki automat i z tego automatu wszystko, co grałem, to wszystko zdobywałem. Nie wiem, jak on był ustawiony, ten automat, ale było zajebiście. Dobra, ostatni raz. Jak mi się to nie uda, to inną nagrodę robimy, więc uwaga. Trzy, cztery. Trzymać kciuki. Okej, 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 zajebiście, zajebiście teraz. Okej, i teraz łapko, łap, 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 łap. Dobrze, dobrze, łap, łap, łap. Poczekajcie. Poczekajcie, w ogóle jedna nagroda mi się bardzo podobała i kosztowała pięćdziesiąt dolców, więc fajnie byłoby ją wygrać. Co prawda nie wiem w ogóle, co to było. Czy nie wiem, nie wiem, co to była za postać, ale był, fajnie wyglądała nawet ta figurka. Czekajcie, znajdę ją. To było to. I to kosztowało pięćdziesiąt dolców. Jak widzicie, jest zupełnie inne ustawienie, więc może tym razem mi się poszczęści. Tutaj mamy też, ile mam pieniędzy jeszcze na koncie. dwadzieścia dwa tysiące mam na koncie, a tysiąc dziewięćset kosztuje gierka. Więc uwaga, start i teraz akcja. Lecimy. Czemu to jest takie zlagowane? Dobra, czy naprawdę muszę na to niebieskie zr... O Jezu. Dobra, ja nie, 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 nie czuję te... Nie czuję zupełnie tej gry, jak widzicie, jakie są takie lagi. Dobra, jeszcze raz. Ja chyba napiszę w ogóle do twórców tej gry. Weźcie, wy ogarnijcie tą grę! Okej, jeszcze raz, teraz mi się uda. Okej, udało mi się troszeczkę, no dobrze wylądować. Teraz tu. No Karol, jeszcze odrobinę powinieneś! Oj, przeholow- przeholowałeś, Karol. O, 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 o! Bierz go! Bierz! Dobra, inna nagroda. Jestem pewny, że to było dlatego, że tak ciężko było to ustawione. Poczekajcie, co by mi się przydało? Na pewno przydałyby mi się perfumki Fleur, które są po prostu chińską jakąś podróbką. O Jezu, to o co tu chodzi? Ja mam stąd podnieść to? Okej, podziękuję może. To może przyda mi się... Ej, zawsze chciałem mieć taką lampę z lawą. To, to była lampa z lawą? Tak, zajebista lampa z lawą, która wygląda dziadowsko, ale tak, o to mi chodziło, więc uwaga, zróbmy to. Chyba muszę, nie wiem, o co chodzi, muszę chyba te białe kulki złapać. Tutaj chyba jest napisane, o co chodzi, ale to jest po chińsku, więc wybacz mi, że nie, nie wiem, o co chodzi, ale zaraz się dowiemy, uwaga. Więc sprawdźmy to. Chyba tak, tak, chyba te kulki trzeba złapać, więc teraz bęk. E, to jest do złapania. Uwaga, trochę, trochę za źle to zrobiłem, ale już chyba ogarniam. Tak, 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 wywal to wszystko, wywal je! Dobrze, dobrze! Mam to!
Jest! Jest! Je! O co chodzi? Czy już wygrałem, czy to... Czy ja mam tam te wsz... No co, wygrałem? Halo? Czy ja mam te kulki wszystkie tutaj wypełnić? Jezus. Naprawdę mam wypełnić, bo tu są chyba więcej luki. Ja mam wypełnić te wszystkie luki tymi kulkami. Okej. Bierz je, bierz je. W ogóle to jest prostsze, ale no więcej. Okej. Okej, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tak, tak, moi drodzy, ja to zrobię. Ja będę miał lampkę z la... Ej, ej! Naprawdę się nie udało? Bez jaj. Czemu? Dobra, co może mi się jeszcze przydać? W sumie to nic stąd nie może mi się przydać, ale... Dobrze, to może te cukierki. Te cukierki, które pewnie są niedobre, bo wyglądają jak czy miętowe. No nie lubię mięt... Nie wiem. Dobra, nie wiem co to jest zupełnie, ale to chyba są jakieś czekoladki. Zawsze chciałem spróbować czekoladek z Chin, więc dajcie mi je! O Jezu, żem... Chociaż nie, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, i teraz łup. Dobra, zatrzymuj się. Było blisko, było blisko, moi drodzy. Zbliżamy się, okej. I teraz tutaj popsułem w ostatnim, w ostatniej grze, ale teraz tego nie popsułem. No, bierz go! Jeżeli ma, macie jakieś rady do, co do tych automatów, to jeżeli będzie kolejny odcinek, w, a mam nadzieję, że będzie, bo wbijecie te łapki w górę, to wtedy y, uznam wasze rady, w ogóle poćwiczę przed odcinkiem, żeby wygrać coś dla was, bo teraz sobie gram tak, wiecie, żeby wam pokazać stronkę, że coś takiego istnieje, jest to w ogóle, nie, jest to strasznie dziwne, ale nie korzystajcie z tego, proszę, bo zważywszy na to, że tutaj trzeba wpisywać jakieś karty kredytowe i tak dalej, ja wpisałem, bo jestem odważny, a później nie wiadomo, czy mi kasy nie wezmą, czy nie. Sorry, musiałem. Możecie mi napisać na zdrowie, będę wdzięczny. Dzięki za suby, dzięki, dzięki, dzięki! Bierz to! Bierz! Moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Pomysł naprawdę niesamowity dla mnie, szczególnie, że lubiłem takie automaty nad morzem i zawsze w nich grałem i zawsze nic nie wygrywałem. I moja mama mówiła:
Karol, nie graj na tych automatach, bo tam się nic nie wygrywa. Nic.
No i w sumie to była prawda. Także uważajcie na takie automaty, ale jeżeli chcecie kolejny odcinek, to łapa w górę. Zapraszam was jeszcze raz do subowania mojego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Także tyle, trzymajcie się i piąteczka.